Za co panie lubicie telewizję Silesia?
No, mów Danusiu, bo ja...
Ma pani ulubiony program?
Za humor, za spontaniczność, za fajne kawałki, za fajne piosenki, a przede wszystkim za ten humor.
Taki śląski klimat też właśnie panią bardzo...
Bardzo disco polo, proszę panią, te wszystkie przeboje, które tam lecą.
Programy ulubione macie panie jakieś?
No ja kulinarne, o, kulinarne.
Kulinarne, tak? Pani tutaj?
No taki fajny koncert życzeń.
Proszę.
Tutaj zamieszamy.
Będę przy ciebie.
Widzę, widzę, no pięknie, pięknie, kolor ładny.
Pięknie, pięknie.
My za chwilę pójdziemy do góry, gdzie jest, no, zresztą widać tutaj na podglądzie, jest poprzednia grupa. Tam w tej chwili niektórzy próbują swoich sił, widzę jako pogodynki, albo przynajmniej próbowali. Dzisiaj nie widzę. No, szkoda, bo gdyby ktoś był, to byśmy...
My zawsze z całą ekipą robimy zakłady, wiela Pietrek się spóźni na program, nie?
No i takie najdłuższe, najdłuższe spóźnienie.
Półtorej godziny.
Panie Wiesławie, ja tu do pana później jeszcze podejdę.
Propan butan.
Pogadamy.
Wiele, wiele atrakcji wokół naszej sceny. Można coś dla podniebienia, proszę Państwa, skosztować dziś o 14:00 finał naszego.
Mógłby sobie kręcić prompterem, jak to się mówi, czyli przesuwać go, mając takiego okrągłego pilota tutaj, takie kółko, ale byłoby to widać po prostu w kamerze. O wiele wygodniejszym i bezpieczniejszym rozwiązaniem jest to, co kryje się tutaj pod stołem. Czyli po prostu taki zwykły pedał, przypominający pedał samochodu. Ładnie klasycznie nam tutaj na tle prognozy pogody znikąd. Jeżeli... Tutaj jest człowiek, który się w tym miejscu opiekuje. Dzień dobry, Piotr.